Witam, w tym filmiku pokażę Wam, jak ostrzymy taką oto tarczę. To jest tarcza trójkątna z zębami trójkątnymi i tutaj mamy sobie taką, to jest podziałka kąta ściernicy, ustawienia kąta ściernicy, a tu mamy podziałkę, o z tej strony, jak widzicie, mamy podziałkę do ustawienia kątu tarczy, ostrzenia jej. I przystąpimy sobie do ostrzenia. Każdy ząb sobie tak ostrzymy. Jak widzicie, ostrzymy sobie każdy ząb tak samo. Ustawiamy sobie tylko po prostu tym oto pokrętłem głębokość ostrzenia i po prostu ostrzymy sobie w taki sposób. Przekręcamy sobie każdy ząb, o tak jak tu widać, i dojeżdżamy sobie, tam jest pod spodem taki magiczny przyrząd, żeby do przesuwania. I po prostu dosuwamy sobie tarczę, o, w ten sposób i sobie ostrzymy. Dziękuję, to w tym filmiku to wszystko.